Siemka, siemka, jak to jest, tutaj Matix i będziemy też grali na mojej pierwszej mapie, ale wtedy już będę na padzie raczej grał na spokojnie, tak sobie o. A to, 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 to dobrze. Bo telefon nie mam na fulla, no to już do mnie zadzwonił. Tiltedy są, nie lecę tam na razie, jak nie umiem grać. Dziś, dziś ja, ja już wlatuję odcinek, nie? Ogólnie mm, gry z widzami. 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 Ogólnie pewnie to się będzie powtarzać. Hop. O, tutaj Molo, ty do mnie dzwonił. Zobaczymy, co mam do powiedzenia nam. Nie odbiera. No trudno. In- Instagrama followujcie. Hubigaming jeden. Jak coś. Kurde, Molo by mnie wypromował. O B S za O B S. Rośniemy na Instagramie. O, rośniemy, rośniemy. Twórcy mieć w Fortnite.
O B S, O B S. Bo ile ja mam trzech obserwujących, to to do molo pójdę, żeby... Czyżby, czy by mnie zaobserwował? Znaczy, czy by mnie... E.